Witamy wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej po spotkaniu Suzuki Pierwszej Ligi Mężczyzn, gdzie Górnik Transport Wałbrzych mierzył się z drużyną A Z S U A G H Kraków. W pierwszej części trener drużyny gości pan Wojciech Bychawski oraz zawodnik z Krakowa. Bardzo proszę, panie trenerze, o Michał Pieniążek, przepraszam najmocniej.
Michał Pieniążek.
Panie trenerze, proszę o wspomnienie.
Na początek serdeczne gratulacje dla trenera Grudniewskiego za pracę, którą wykonuje w Wałbrzychu, bo robi świetną robotę i od początku sezonu tak jest, bo pracuje jak należy. Sezon to nie tylko zwycięstwa, czasami przychodzą gorsze momenty, ale swoją drużynę trzeba wspierać nie tylko wtedy, kiedy wychodzi, ale również wtedy, kiedy nie wychodzi. Myślę, że i trener Grudniewski, i cały zespół oczekuje najwięcej wsparcia wtedy, kiedy im nie idzie. To naprawdę świetny fachowiec i człowiek, który uważam ma szansę doprowadzić do realizacji celu, jaki tu jest postawiony, z tego co, co wiem, jeżeli ten cel się nie zmieni. E, bardzo dobrze zbilansowany skład na tą chwilę. Nie mieliśmy odpowiedzi na wysokich graczy, zbyt późno, kolokwialnie mówiąc, spuściliśmy ich z boiska. A jak już spuściliśmy ich z boiska przy dziewięciu punktach różnicy, to nie potrafiliśmy konsekwencje, konsekwentnie sprowadzić piłki na dół, czyli wykorzystać przewag, które wtedy mieliśmy na dole. W tym momencie to jest kwestia braku doświadczenia. Mój zespół jest młody, musi się jeszcze wiele uczyć, jesteśmy beniaminkiem, mamy zupełnie odmienne cele w odróżnieniu od Górnika Wałbrzych i to było widać na boisku. Tu nie można niczego ująć, tu spokój gry zawodników Górnika, doświadczenie, mądrość gry. Tu nie ma wiele taktyki, to od lat obserwuję pracę trenera Grudniewskiego, nie ma wiele taktyki w sensie kombinacji, tu jest wykorzystanie do bólu każdego gracza, czyli spowodowanie, żeby każdy zawodnik na boisku robił to, co powinien i wykorzystywał te przewagi, które są potrzebne. I tak jest robione. Mali zawodnicy mijają, rzucają, dogrywają piłki do dużych, którzy robią pod koszem to, co trzeba. Piotr Niedźwiecki wraca pomału do formy yy, po, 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 po tej przygodzie ekstraklasowej, yy, gdzie uważam jest jego miejsce, ale z różnych przyczyn na razie jeszcze nie. Yy, więc gratulacje. Ja mojemu zespołowi mogę podziękować na pewno za waleczność, szczególnie w drugiej połowie meczu. No, też muszę powiedzieć uczciwie, że z przebiegu meczu widać było, że po prostu po raz kolejny jest mocnym przeciwnikiem, baliśmy się wygrać, baliśmy się chcieć wygrać, o, bo w odróżnieniu od meczu na przykład z Łańcutem, tu nie było wielu szans na to, w ogóle nie było szans na to, żeby ten mecz zasadniczo wygrać przy tym podejściu, jakie mieliśmy. Natomiast, natomiast szkoda tego, bo jak przez chwilę walczyliśmy, to potrafiliśmy wymusić straty, choćby bilans strat a, dwadzieścia dwa do, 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 do trzynastu na, na naszą korzyść. Potrafiliśmy agresywnie zaatakować bardzo dobrą drużynę, zabrać parę piłek. Braku wykończenia i precyzji. Ja mówię, dziękuję moim graczom za walkę, a mówię, Cierpliwość w pracy trenera Łukasza i szacunek do jego jako do człowieka i do ludzi, którzy tu pracują, może przynieść bardzo duży efekt i może przynieść naprawdę bardzo fajny sukces, bo to jest gość, który wie, o co chodzi, i zawodnicy też. A na końcu liczy się to, kto wygra w ostatnim mecz w sezonie. To, to jest sukces, a nie po drodze, po kolei i tak dalej. Dziękuję.
Oczywiście. Michale, co mógłbyś powiedzieć o dyspozycji kolegów w dniu dzisiejszym? Jak to wyglądało z Twojej perspektywy?
No tak jak trener powiedział, zabrakło trochę doświadczenia, wykorzystywania przewag w grze w ataku, też skuteczności nam zabrakło w tym meczu. Ale jak tak pokazaliśmy walkę przez cały mecz, myślę, że <clears throat> nie wyglądało to najgorzej. No staraliśmy się zrobić wszystko, co potrafiliśmy. Niestety w tym meczu nie wyszło, ale trzeba wyciągnąć wnioski i do następnego meczu będziemy się przygotowywać bardzo ciężko i mam nadzieję, że pokażemy najlepiej, jak potrafimy grać.
Skandaliczne rzuty wolne, tu jeszcze w ostatnim zdaniu wejdę, bo do przerwy pięćdziesiąt procent, siedem niewykorzystanych rzutów wolnych. No, no w takim meczu nie wolno, jak nie wykorzystamy rzutów wolnych i punktów spod kosza, to gdzie my mamy taki mecz wykorzystać, wygrać? No fatalna skuteczność, o skuteczności za trzy punkty nie mówię i wynik jest jaki jest. Jeszcze raz gratuluję drużynie z Wałbrzycha.
Zachęcam do zadawania pytań.
Trenerze, zejście w Górniku dwóch wysokich odbiło się całkowicie w drugą stronę, bo zamiast pójść A G H zejść na dół, zaczęło grać do góry i
Tak. sto procent. Tak jak powiedziałem w poprzedniej wypowiedzi, dość późno. Założenie było takie, chcieliśmy atakować kosz, bo wiedzieliśmy, że wysocy zawodnicy i Damian, i Piotrek łapią faule, bo są łasi na bloki, to jest normalne, że są łasi na bloki, a wiadomo, że przy tych blokach, przy tych blokach gdzieś tam się zawsze za-, zaprzątnie faul. Ja nie mam pretensji ani jedną sytuację, bo te sytuacje były praktycznie wszystkie dobrze odgwizdane. Moim zdaniem trochę za długo w trumnie stali, ale to jest ich korzyść i, i, i dobrze dla nich. Natomiast my mieliśmy dziewięć punktów wtedy albo siedem i była, chcieliśmy spuszczać piłkę na dół, ogrywać wysokich. No, no to jest tak, najpierw jest strata z rzutu, potem jest piłka do Zmarlaka, Zmarlak poprawia pozycję, podaje do Kaspera Rojka, Kasper Rojek rzuca do, do kosza. Tylko od razu odpowiadam. Paweł Zmarlak spędził na, na parkietach ekstraklasowych cztery albo pięć sezonów. W pierwszej lidze dziesięć albo jedenaście. Kasper Rojek był na paru meczach ekstraklasy, jak był dzieckiem i teraz jest debiutantem u nas w pierwszej lidze. Po drugiej stronie na parkiecie nie ma żadnego debiutanta poza młodymi ludźmi, którzy potem wchodzą na boisko. Wchodzi Rataj, który gdzieś tam trochę wcześniej miał ostatnie mecze słabsze, wychodzi, ładuje cztery tróje, chyba na nie wiem czy nie na pięć, czy na cztery, na pięć, ze skutecznością zabójczą, bo to jest jego któryś kolejny rok w pierwszej lidze i to tej pierwszej ligi awansował sportowo, wywalczył to, za co też mam szacunek do tego klubu tutaj, że nigdy w życiu nie poszliście na skróty tak jak my, bo zawsze walczyliście o swoje, nigdy niczego nie kupowaliście, ani nie pochodziliście boczną, pobocznymi ścieżkami, ale to niestety się odbija.
na pięć.
Ja bym chciał, bo był przekaz, jasny przekaz, e, grajmy na dół, ogrywajmy wysoki. Nie umiemy tego zrobić. No nie będziemy mówić, nie będziemy nazywać tego i brzydkimi słowami cudować, że dzisiaj nie wyszło. Nie umiemy. Potrzebujemy taki Kasper Rojek, który świetnie pracuje z fajnym okiem, potrzebuje roku, dwóch, może pół roku takich meczów wielu przegranych, żeby on się tego nauczył robić, tego co Dymała robi, czy Jakubczyk, czy, czy Zywert na pamięć, czując to. Taka jest prawda. Więc No, a niestety, albo stety, Górnik miał pięciu mniejszych zawodników, poszły dwa przechwyty, szybka piłka, wpadły dwie tróje, do widzenia. No dzisiaj gra stoi trójką, także i dlatego mówię, to jest właśnie siła tej drużyny. Wysocy gracze robią swoje, trener może grać na dwa sposoby. Może grać z wysokimi zawodnikami i może a, powodować, że, że gracie na low postach, możecie grać małymi graczami, którzy biegają. No, dzisiaj Jakubczyk problemy ze zdrowiem, no ale przecież pamiętajmy, że nie grał Jakubczyk, no, no to jaki to jest gracz, no, jeden z najlepszych graczy w pierwszej lidze, a, a też jest do dyspozycji trenera. Więc mówię, doświadczenie, tylko mówię, pamiętajmy, my awansowaliśmy do tej ligi po to, żeby się w niej utrzymać i e, próbować coś budować krok po kroku, tak jak wy parę lat temu, jak awansowaliśmy razem, tylko wy mieliście więcej możliwości, trochę lepszy budżet, trochę lepsze szanse na to i zostaliście. My się musieliśmy troszeczkę borykać z tym wszystkim. E, wróciliśmy i mamy nadzieję, że, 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 że powalczymy. No. Natomiast to będzie dużo takich sytuacji, że nie damy rady, bo jesteśmy po prostu, wie pan, to mój też jest trzeci sezon w pierwszej lidze, także to też na to trzeba patrzeć. Trenera Grudniewskiego kolejny w ekstra, przy Ekstraklasie pracował i tak dalej. Więc tu też przede wszystkim błędy biorę zawsze na siebie, bo to, czego nie nauczę zawodników, oni tego nie zrobią. Ja mogę wymagać od nich tylko tego, czego ich nauczyłem. A jak ich czegoś nie nauczyłem, a wielu rzeczy nie zdążyłem albo pewnie nie potrafiłem, to ja nie mam prawa od nich tego wymagać. Jak nauczę wszystkiego, to będę ich rozliczał. Także no, tak to naj, najkrócej wygląda. No, bardzo chciałem, żeby grać na dół. Fajne pytanie, bo dokładnie no tak trzeba było, no ale co? Wie pan, grajmy na dół. No i dwie truje, kurna, gdzieś w bok obręczy. No kurwa, z tego idzie kontra. No weź zrozum. No, no, no nie zrozumiesz. No. Chciałem, chciałem, no tak mówię, gdzie cały czas jesteśmy siedem dziewięć, siedem dziewięć i, i schodzą dwaj wysocy, wydaje się, to jest fragment trzy minuty, depnima to jest bang, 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 bang.
No bo się odbiło od razu dwadzieścia tyłu. Bardzo szybko.
Koszykówka, ale to jest właśnie głowa i to jest właśnie doświadczenie, za które ja szanuję takich zawodników i, i, i klasa, naprawdę klasa, krok po kroku, myślę, że tu będzie fajnie. Ja, ja tak widzę, tak myślę, że będzie fajnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dziękujemy panowie.
Dziękujemy bardzo serdecznie za
Dziękuję serdecznie w takim razie.
Witamy serdecznie na drugiej części konferencji prasowej po meczu Górnik Transport Wałbrzych A Z S A G H Kraków. W drugiej części trener gospodarzy Łukasz Grudniewski oraz Damian Durski. Panie trenerze, proszę o kilka słów podsumowania.
Yy, witam wszystkich serdecznie. Bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa, bo po miesiącu wróciliśmy do siebie na halę. Na początku było widać trochę nerwowości w naszych poczynaniach, ale później złapaliśmy rytm, później go znowu straciliśmy, ale ostatecznie wygraliśmy. Zrealizowaliśmy nasze zadania, bo A G H jest zespołem, który bardzo dobrze atakuje tablicę. Yy, mają czternaście zbiórek w ataku. Dzisiaj z nami, mimo że mieli trzynaście, to zbiórkę wygraliśmy pięćdziesiąt do trzydziestu pięciu. E, także z tego się cieszę i bardzo dobrze za-, dzisiaj zagrała nasza ławka rezerwowych, bo z-, wygraliśmy ławkę pięćdziesiąt pięć do dwudziestu jeden. Także przy, e, absencji Krzyśka Jakubczyka dzisiaj i Damian Durski i Bar-, e, Bartek Ratajczak, e, pokazali naprawdę kawał charakteru do, dobrego basketu. E, Marcin Dymała też świetnie zagrał, także dzisiaj pokazaliśmy to, że jesteśmy zespołem, mamy zagrożenie z każdej, z każdej strony i nawet jak wypada nam jeden, dwóch graczy, no to jesteśmy w stanie wygrywać. Także z tego się bardzo cieszę.
I tyle.
Damianie, bardzo duża waleczność, dużo charakteru pokazanego na parkiecie, ale powiedz, jak to spotkanie wyglądało z twojej perspektywy zawodnika na boisku.
No tak jak trener powiedział, no, przeważaliśmy tutaj praktycznie w każdym aspekcie na boisku, co przełożyło się na to, że, że wygraliśmy. A G H jest na pewno, na pewno dosyć solidnym zespołem i, i wierzę, że jeszcze wyrwą gdzieś tam punkty yy, w czołówce, co nam też pomoże. No i, i co? I tylko czekamy na powrót, żeby zaleczyć te mikrourazy Krzyśka i, i gdzieś Kamila i, i na pewno będziemy walczyć o najwyższe cele.
Zachęcam do zadawania pytań.
Częściej będziemy grali takimi dwoma wieżami, jak yy, przy wyjściu na, na mecz.
Próbuję wszystkich ustawień.
Bo fajnie się podzielili w jednej akcji Damian z Piotrkiem.
Tak, próbujemy wszystkich ustawień, próbujemy z Hubertem na trójce, Pabianem i z Piotrkiem i z Cechniakiem Damianem na pozycji cztery pięć. Znam tą ligę bardzo dobrze, wiem, że to może być bardzo duża przewaga w playoffach. Natomiast na wszystko potrzeba czasu. E, pracujemy nad tym intensywnie na treningach, żeby ten, tą płynność uskutecznić, ale e, ja lubię takie wyzwania i chcę rozwijać ten zespół i ten proces treningowy, żeby nie był monotonny i to myślę, że dla, i dla nich jest bardzo fajne, dla tych wysokich, ale też dla, dla pozostałej ekipy, która musi z tymi wysokimi na treningach rywalizować. I później to wychodzi właśnie w takim spotkaniu, że rzucamy się, mimo że nie mamy parametrów wzrostowych, bo akurat dzisiaj Damian z Piotrkiem byli po pięciu przewinieniach na ławce, Rataj grał na, na czwórce z Hubertem na cztery pięć i pokazaliśmy też kawał waleczności na zbiórce. Także to wszystko bierze się gdzieś tam z tego procesu treningowego naszego i próbujemy różnych rozwiązań. Chcemy być przede wszystkim tacy niekonwencjonalni w tym wszystkim, co robimy.
Damian, czuliście, że to jest taki mecz z serii, że jakbyście nie grali, tak byście go wygrali? Bo z wypowiedzi trenera gości wy, no, można było wywnioskować, że chyba oni w mentalu trochę przegrali, w głowach ten mecz. Nie byli w stanie tego wygrać.
Czy ja wiem, mieli momenty, my mieliśmy momenty, w których gdzieś tam przesypialiśmy kawałki, mogli nas gdzieś złapać, no pokazaliśmy trochę więcej charakteru na pewno, co poskutkowało tym, że odjechaliśmy i, i dowieźliśmy te ważne punkty do końca.
Bo paradoksalnie odjechaliście wtedy, kiedy dwóch wysokich było już w boksie.
No tego też tak nie możemy akurat na to patrzeć, bo, bo zrobili na początku nam przewagę i później no, niefortunnie złapali faule, no ale na pewno to jest zagrożenie w tej lidze. Nie ma zespołu, gdzie potrafią kryć trzech tak wysokich i atletycznych zawodników, jakich my mamy.
Ostatnia rzecz to jedyna rzecz, do której można się przyczepić, to straty. Trochę dużo ich, dwadzieścia dwa.
Mhm. Tak, yy, dużo strat, ale też dużo asyst, bo dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem asyst do dwudziestu dwóch strat. E, na to też ja raczej wychodzę z założenia, że trzeba na tych pozytywów szukać. Natomiast y, musimy popatrzeć, jak A G H gra. Oni grają bardzo agresywnie na piłce, e, wymuszają te straty, ale znowu te Jak wygramy sytuację jeden na jeden, to mamy drive na jeden zero i tak, tak, tak też graliśmy. Mm, tych strat faktycznie za dużo, ale pracujemy nad tym, żeby było ich coraz mniej w tej naszej grze.
Panie trenerze, w przyszłym tygodniu drużyna z Koszalina. Jakie założenia? Yy, przed...
Bardzo nieobliczalna. Na jedynce, na jedynce mają duże zagrożenie, z, mają, mają Kubę Dłoniaka, strzelca, mają Harrisa doświadczonego, także jest i Tomaszewski. <clears throat> Duże zagrożenie w tej lidze jest od każdego zespołu tak naprawdę, bo jak zobaczycie na tabelę, no to każdy może wygrać z każdym. Ta liga już dawno nie była tak wyrównana i tutaj zespoły zaczynają walczyć o utrzymanie jako życie i walczyć o play-offy jako życie. Także teraz naprawdę każdy mecz trzeba traktować od tygodnia do tygodnia i szczerze powiedziawszy, to nie zastanawiałem się jeszcze nad Koszalinem. Od poniedziałku ruszamy misja Koszalin, ale przede wszystkim ruszamy misja Górnik Wałbrzych, bo yy, chcemy tą grę, to co powiedziałem wcześniej, mega rozwijać i to jest dla mnie bardziej istotne niż tutaj kto do nas chwilę obecną, na chwilę obecną przyjeżdża i na tym się skupiamy, bo mamy fajny materiał do pracy, ale to potrzebujemy, na, potrzebujemy czasu.
A z Krzyśkiem nic poważnego? Ze zdrowiem?
Nie, jest bardzo mocno obity i nie chciałem ryzykować jego, jego urazu, tym bardziej, że to co powiedziałem wcześniej, mamy głęboką ławkę w takim meczu, może spokojnie zafunkcjonować ktoś inny, a zdrowie zawodników jest najważniejsze, szczególnie, że nie mamy cały czas Janka, bo to też musimy, nie mamy Janka Malesy, Krzyśka Jakubczyka i bez dwóch kluczowych zawodników wygrywamy spotkanie, no to duży, duży gdzieś tam szacunek dla moich chłopaków.
Czy na Koszalin będzie gotowy?
Na pewno, na pewno. Krzysiek jest w tym wieku. Duri, miałem go pozdrowić, <laughs> żeby, żeby się trzymał.
Żeby się trzymał.
Tak.
Nie, będzie gotowy na pewno już na sobotę.
Zadbasz o to.
Zadam. Razem z fizjoterapeutą naszym.
Koło siebie, koło, koło siebie w szatni siedzą, także tam jest między nimi dobra chemia Krzyśkiem i Duri.
Pewnie go do soboty go poprowadzę i będzie, będzie gotowy.
<laughs>
Właśnie takie słowa chcieliśmy usłyszeć, czyli zapraszamy na przyszłą sobotę.
Tak, tak, zapraszamy, bo y, mamy dwa domowe mecze i po, potrzebujemy naprawdę całej hali, dopingu kibiców.
Drużyna.
To nas, to nas uskrzydla. E, mamy Koszalin i później mamy w środę od razu derby z Turowem Zgorzelec, gdzie to jest całkowicie inny zespół niż w pierwszej rundzie. To jest zespół, który potencjałem jest teraz jak dla mnie na, na pierwszą czwórkę, piątkę tej ligi, jeśli chodzi o, o, o ludzi. Także w tych dwóch meczach potrzebujemy wsparcia i na pewno lepiej się gra chłopakom, jak to wsparcie z trybun jest. Także wszystkich serdecznie zapraszamy na dwa najbliższe nasze domowe mecze.
Zapraszam. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.